Szanowni Państwo, przed nami ważny okres, zbliżają się wybory samorządowe. To jest ten czas właśnie, kiedy można zmienić filozofię rządzenia w naszym mieście. Kandyduję w tych wyborach, ponieważ chciałbym zmienić filozofię rządzenia. Chciałbym, żeby miasto Błonie było miejscem przyjaznym mieszkańcom, żeby w pierwszej kolejności były realizowane potrzeby mieszkańców, a nie ambicje władzy. Codziennie z Błonia wyjeżdża około trzydzieści pięć procent pracujących mieszkańców Błonia, dojeżdża do pracy poza Warszawą. To olbrzymia, olbrzymia grupa. Kolejnym ważnym i myślę, że takim widowiskowym, takim punktem, z którego na pewno ja i radni, którzy będą stanowili o przyszłości tego miasta, to jest budowa hali sportowej wraz z basenem oraz zwiększenie nakładów na sport. W naszej gminie brakuje hali sportowej z prawdziwego zdarzenia. Nie ma ani jedno pełnowymiarowej hali. Taką halę musimy, musimy wybudować, doprowadzić do tego, że ona powstanie w najbliższej kadencji. Potrzebny jest również basen. Basen oczywiście może nie rekreacyjny, ale basen do nauki pływania przy którejś ze szkół. Koszt tego basenu nie byłby znacząco wyższy niż koszt parku, który powstał. Przy planowaniu inwestycji musimy zwracać uwagę na to, na to dzisiaj się nie zwraca, tak? Czyli na ich racjonalność wydatków, czy one są adekwatne do naszych potrzeb i w końcu, czy koszty eksploatacji niezbytnie obciążą budżet naszego miasta. I to są te wybory, których, których musimy dokonać. To są te wybory, które stają przed nami, to są te pomysły, przed którymi my stajemy przed państwem i które chcemy realizować. I tak jak mówiłem na wstępie, dobrze wiemy, jak to będzie realizowane, ile to będzie kosztowało, bo ponieważ to długo przygotowaliśmy.
Zaczynamy od kolejnej odsłony walki o obwodnicę Błonia. Przed południem mieszkańcy i władze gminy zablokowali krajową dwójkę. Wystarczą dwa kilometry trasy, ale inwestycja nie może się rozpocząć, bo zdaniem protestujących zbyt opieszale działa Regionalna Dyrekcja Ochrony Środowiska.
Za dużo moich znajomych na pasach zginęło.
Kilkudziesięciotonowe samochody przejeżdżają przez centrum miasta tuż obok domów.
Tu jest parę tysięcy tirów dziennie.
Bloki się rozwalają.
W nocy nie da się spać.
Dlatego obwodnica, właściwie dwukilometrowy nowy odcinek drogi pięćset siedemdziesiąt dziewięć to konieczność zdaniem protestujących. Gmina przygotowała projekt wraz z wiaduktem nad linią P K P i mostem, ale inwestycja nie może się rozpocząć.
Cztery lata trwa postępowanie o wydanie decyzji środowiskowej, do dzisiaj tej decyzji nie ma. Oczywiście toczy się korespondencja w sprawie, ciągle są jakieś nowe żądania.
Dyrekcja Regionalna Ochrony Środowiska uważa, że na drodze przeszkodą do budowy tej drogi jest to, że żaby nie mogą przechodzić swobodnie przez ulicę.
Regionalna dyrekcja wyjaśnia, że zwłoka w wydaniu decyzji jest spowodowana brakami w dokumentacji, a nie nadmierną i przesadną troską o zwierzęta.
Nie zostało w raporcie przedstawione ani oddziaływanie na mieszkańców, tych, którzy będą narażeni na oddziaływanie tej drogi, nie zostały zaproponowane żadne środki minimalizujące, żadne konkretne.
Nowy odcinek drogi numer pięćset siedemdziesiąt dziewięć, który ma odciążyć centrum Błonia, wzbudza też protesty innej grupy mieszkańców, którzy zbudowali tam domy. Domagający się obwodnicy zapowiadają kolejne protesty i blokady.